Siema albo się nie ma. Kolejny karp, kolejnego poranka. Znowu ten sam rocznik. Niestety, ale musiała przypłynąć ich tu cała, cała rodzina. Żaden nie chce być większy. No nic nie pozostało nam, jak tylko mieć nadzieję, że ta ostatnia doba cokolwiek zmieni. Marcin nas opuszcza. My z Łukaszem jeszcze walczymy. Co najgorsze jest to, że warunki atmosferyczne zmieniają się na teoretycznie niekorzystne, albo może mniej korzystne, dlatego że ciśnienie zaczyna rosnąć od dzisiaj. Ale moja teoria brzmi w następujący sposób. Jeżeli nie brały na spadku ciśnienia, to teraz muszą brać na wzroście ciśnienia. Na przekór wszystkiemu, tak jak z tym tarłem w październiku. Prawda, prezes?
Tak, dokładnie.
O, prezes się nie zgadza.
On tak wszystkie karpie odprowadza.
The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Up came the sun and dried up all the rain. So the itsy bitsy spider went up the spout again.
Siema albo się nie ma. Ostatnia noc przed nami, a tym samym mnóstwo nadziei na to, że uda się w końcu złowić tego upragnionego, wielkiego jesiennego karpia. Niestety na chwilę obecną nie możemy pochwalić się jakimiś rewelacyjnymi rezultatami. Jak widzicie, brakuje jednego pontonu. Marcin już zjechał do domu. My walczymy do jutra. Jutro zwijamy się. No i pełni, tak jak powiedziałem, nadziei na to, że cokolwiek uda się jeszcze w tej nocy wydłubać. Aczkolwiek no, tak realnie na to patrząc, to chyba mamy małe nadzieje. Stwierdziłem, że w związku z tym, że ciśnienie skoro spadało przez tę większą część wyjazdu, które nic nie zmieniało w kwestii brań, może właśnie dzisiaj na przekór logice, w momencie kiedy zaczyna rosnąć, sprawi, że doczekamy się tego jesiennego miśka. Jak będzie, dowiecie się na końcu tego ostatniego odcinka Daily Vloga, ostatniego z tej serii, ale nie ostatniego na pewno, jeżeli chodzi o ten kanał, także śledźcie na bieżąco. Siema albo się nie ma.
So the
Itsy bitsy spider went up the spout again.
Jak zaklęte. Nic się nie zmieniło. I raczej już się nic nie zmieni. Przyszło jeszcze nam oczywiście w najgorszym możliwym momencie się składać, bo wtedy, kiedy jeszcze namioty są mokre. Także wespół z brakiem ryb będzie bagno. Bagno po zasiadce. No cóż, jest powód do tego, żeby tu wrócić. Kończymy. Siema albo się nie ma. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli całą serię daily vlogów z jesiennego wypadu na zaporę. Obiecuję, że to nie ostatnia tego typu seria, wręcz przeciwnie, deklaruję, że już niebawem, bo za tydzień wylatuję do Stanów i tam też planuję robić daily vlogi, także trzymajcie kciuki, by internet był jak najsilniejszy i czasu było jak najwięcej na to, żeby montować na bieżąco to, co się będzie działo, a na pewno będzie się działo sporo. Serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy obejrzeli każdy jeden odcinek, którzy zostawili łapę w górę i skomentowali. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, no bo tak jak powiedziałem, to nie ostatnia tego typu seria. Siema albo się nie ma.